Zapraszamy na kolejny odcinek NaZdrowie. Dzisiejszym gościem W W T V jest Aleksandra Koska.
Dzień dobry.
Rehabilitantka opowie nam, co to jest osteoporoza, jakie są jej przyczyny i jak się objawia.
Osteoporoza charakteryzuje się postępującym ubytkiem masy, masy kości oraz osłabieniem przestrzeni struktury kości oraz także zwiększoną podatnością na złamania. Czynnikami ryzyka występowania osteoporozy jest przede wszystkim szczupła budowa ciała, jak i także nadwaga, ponieważ powoduje obciążenie. Różnego rodzaju destrukcyjne diety, diety niskobiałkowe oraz diety ubogie w wapń, spożywanie nadmiernej ilości alkoholu, palenie papierosów, nieodpowiednia aktywność fizyczna, także uwarunkowania genetyczne, jak i przebyte choroby, przyjmowanie leków, które też mogą przyczyniać się niestety do rozwoju osteoporozy. Leki na tarczycę, leki nasenne, różnego rodzaju kortykosteroidy.
Jak się objawia osteoporoza?
Osteopora-, osteoporoza nie ma widocznych objawów, dlatego też często nazywana jest cichym złodziejem kości. Natomiast występują objawy kliniczne. I objawami klinicznymi są to bóle kości, przede wszystkim złamania nawet przy małych urazach i są to najczęściej złamania kości długich, czyli złamanie szyjki kości udowej, kość ramienna. Także może być to obniżenie wzrostu poprzez złamania kompresyjne trzonów kręgów. Może wystąpić kifoza piersiowa, czyli garb kręgosłupa.
Co robić w przypadku wystąpienia objawów osteoporozy?
W przypadku wystąpienia objawów, jeśli zauważymy cokolwiek, należy bezzwłocznie udać się do lekarza chociażby pierwszego kontaktu, który skieruje nas na badanie densytometryczne. Jest to badanie pomiaru gęstości kości. Najczęściej badanie pobiera się z kręgosłupa lędźwiowego lub z biodra. Po takim badaniu mamy określone stadium, w jakim się znajdujemy. I pierwsze stadium to jest osteopenia.
Jakie są metody leczenia osteoporozy?
Metodami leczenia osteoporozy to przede wszystkim odpowiednie leki. Jest to konsekwentna i długotrwała terapia. Oczywiście oprócz leków powinniśmy Stosować odpowiednią dietę, dietę wysokobiałkową, wysokowapniową, także przyjmować magnez i dużą dawkę witaminy D.
Jak często występuje osteoporoza?
Osteoporoza występuje najczęściej u osób w wieku podeszłym, ale także u kobiet po czterdziestym roku życia, czyli po, me-, po menopauzie. I tutaj co trzecia osoba, co trzecia kobieta może zachorować na osteoporozę. U mężczyzn około sześćdziesiątego roku życia.
W jakim wieku jesteśmy najbardziej narażeni na utratę gęstości mineralnej kości?
Przede wszystkim jeśli nie jesteśmy objęci czynnikami ryzyka, takie badanie możemy wykonać w wieku około sześćdziesiątego roku życia. Natomiast jeżeli już występuje jakiś czynnik ryzyka, to każda kobieta w wieku około pięćdziesiątego roku życia powinna takie badanie wykonać i mężczyzna około sześćdziesiątego roku życia.
A czym jest osteoporoza wtórna i jak ona się objawia?
Osteoporoza wtórna jest konsekwencją przebytych chorób u danego pacjenta i niestety może to występować w każdym wieku, czyli nie musi być to wiek podeszły. I aby taką osteoporozę wtórną w jakiś spo-, w jakikolwiek sposób leczyć, dwoje lekarzy, czyli od choroby ta, która wywołała osteoporozę i lekarz, który leczy osteoporozę, muszą się skontaktować, aby dobrać odpowiednią terapię farmakologiczną.
Czy jest to możliwe, żeby całkowicie wyleczyć się z choroby?
Całkowite wyleczenie niestety nie występuje. Można tą chorobę znacznie zmniejszyć, zmniejszyć jej rozwój, ale tak jak mówiłam, prędzej jest to konsekwentne, długotrwałe leczenie i trzeba mieć zawsze świadomość, że ta choroba może w pewien sposób się nam odnowić po, po latach, znowu może nastąpić zwiększone ryzyko złamania.
Co robić, aby uniknąć zachorowań na osteoporozę?
Aby zmniejszyć ryzyko występowania osteoporozy, przede wszystkim powinniśmy stosować urozmaiconą dietę, dietę wysokobiałkową, wysokowapniową, również bogatą w magnez, prowadzić aktywny tryb życia. Niestety nie zawsze jesteśmy zależni od tego, ponieważ możemy zachorować na jakąś chorobę, kobiety mogą być po okresie menopauzy i to niestety nie, nie jesteśmy w stanie nad tym zapanować. Oprócz tego powinniśmy badać swoje kości. Jeśli podejrzewamy wystąpienie osteoporozy, nie czekać na rozwój, nie czekać na złamania, tylko jak najszybciej udać się do lekarza.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Naszym dzisiejszym gościem była Aleksandra Koska, fizjoterapeutka i właścicielka Centrum Rehabilitacji Reh-Fit.